Z kamerą odwiedziliśmy gminę Przewóz, gdzie sporo się dzieje. Z Eweliną Rzepką, wójtem gminy, rozmawialiśmy między innymi o trwających pracach przy modernizacji szkoły podstawowej.
W tej chwili dwa piętra są wyłączone. Dzieci uczęszczają do pomieszczeń w budynku starej szkoły oraz na hali. W tych dwóch piętrach trwa w tej chwili remont. Już dokończy się wymiana instalacji elektrycznych. No i zgodnie z harmonogramem zaczynają się kolejne prace. Przed nami jeszcze duża, duże zadanie będzie modernizacja kotłowni oraz wymiana źródła ciepła. I to będzie oczywiście zrobione po sezonie grzewczym oraz modernizacja placu apelowego. Inwestycja opiewa na ponad pięć milionów. Termin realizacji do końca grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Zobaczymy, być może uda się częściowo jakoś dzieci wcześniej przenieść. Tutaj zobaczymy, ale zgodnie z umową termin jest do dwa tysiące dwudziestego piątego roku do grudnia.
Gmina Przewóz rozpoczęła budowę około pięciu kilometrów sieci kanalizacyjnej, obejmującej również budowę przepompowni ścieków. Inwestycja to koszt ponad pięć i pół miliona złotych. Prace mają zakończyć się w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Przekazujemy plac budowy w miejscowości Potok i w tym momencie inwestycja wchodzi w kolejny etap, bo zakończył się etap projektowy, dokumentacja jest już gotowa. Rozpoczyna, wykonawca będzie mógł wchodzić już rzeczywiście w teren, prace ziemne wykonywać.
Zakończono remont świetlicy wiejskiej w Dąbrowie Łużyckiej. Inwestycja wartości prawie trzech milionów złotych została zrealizowana przy wsparciu środków zewnętrznych. Nowa, nowoczesna świetlica stanie się centrum życia kulturalnego dla mieszkańców Dąbrowy Łużyckiej.
dwudziestego pierwszego stycznia otrzymaliśmy decyzję o pozwoleniu na użytkowanie. Jest zakończona już ta inwestycja, budowa. czternastego lutego planujemy otwarcie uroczyste świetlicy. Również dla mieszkańców będzie taki dzień otwarty, będą mogli przyjść zobaczyć nowoczesny budynek w miejscowości, w której właściwie nie było takiego miejsca spotkań dla mieszkańców, także cieszę się, że udało się to skończyć, że mieszkańcy będą mieli taką świetlicę nowoczesną i mam nadzieję, że będą z niej korzystać. Mam tam też pomysł taki, żeby, bo budynek oczywiście to fajnie, że jest, ale żeby oprócz tych wynajęć takich na przyjęcia, była tam też również działalność dla mieszkańców, czyli dla dzieci, dla seniorów, zajęcia takie aktywizujące społeczeństwo.